Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Nowe informacje o stanie zdrowia królowej Elżbiety. Tradycyjny pobyt monarchini w Szkocji trwa przewa kreska nie tydzień. W tym czasie Elżbieta II spotyka się ze szkockimi elitami, ale nie tylko. Stara się porozmawia z przedstawicielami K-dego rodowiska. Wizyt inauguruje przekazanie jej symbolicznych kluczy do stolicy Szkocji, Edynburga. I jak co roku królowa oddaje te klucze lordowi prowostowi wypowiadajce formu BK, zwracam te klucze, BDC w pełni przekonana, kreska E nie mógł znaleźć się w lepszych herkach ni kreska tych lorda prowosta i radnych mojego miasta Edynburga. Publiczne wystąpienie królowej Elżbiety zapewne uspokoi jej poddanych, którzy po ostatnich doniesieniach o stanie zdrowia monarchini, byli mocno zaniepokojeni. Takie informacje pojawiły się kilka dni temu. Brytyjska bulwarówka The Sun pisała, kreska E w nadzwyczajnym trybie zebra psi RZD, aby ustali strategii na wypadek śmierci królowej. Na SZCZ, cie wygląda na to, kreska E królowa Elżbieta jest w dobrej kondycji i mo kreska E sprawowa swoje obowiązki.